Proszę pani, wszystko wspaniale, tak jak mówiłem, dziecko zdrowe, termin porodu tam mamy osiemnastego września, tak? Czy pani chce poznać płeć syna?
Nie, nie, nie. Jak to syna?
Córki?
To syna czy córki?
E, a pani chciała, żeby to była niespodzianka?
Tak.
No to niespodzianka. <laughs> Także tego, widzimy się za miesiąc na kontroli, także fajnie, super, niech pani wraca, także... <laughs> Ja pierdolę, trzeci raz w tym miesiącu, co ja robię? O, muszę jechać na urlop. Uff. Urlop, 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 urlop. Dobra, zapraszam następną pacjentkę. Proszę, proszę się rozebrać i położyć. Położyć.
Oj, no, no ile?
Mom, moment.
Tak?
No co pan tu robi?
No, no, jak to? No, przyszłem do ginekologa.
No ja się zajmuję żeńskimi narządami rozrodczymi.
No to akurat nie mam przy sobie. Ale od wczoraj czuję się kobietą. Dlatego przyszłem do pana.
A co takiego się wczoraj stało?
Panie doktorze, wczoraj miałem urodziny sześćdziesiąte. A w tym wieku kobiety przechodzą na emeryturę.
Pan sobie jaja robi?
Ja? Nie. ZUS.
Może jeszcze chce pan zajść w ciążę i ciągnąć pięćset plus?
Nie, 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 spokojnie, bez przesady, panie doktorze. W ciąży nie można pić. Nie chcę zachodzić.
Dobra, super, pożartowaliśmy sobie. Niech pan wróci, jak pan operacyjnie zmieni płeć.
No, no ale panie doktorze, ja oczywiście, oczywiście, że mam termin na N F Z. Na marzec dwa tysiące trzydziesty. Prędzej mi jądra same odpadną.
Ostatni raz tak się <laughs> ubawiłem, jak mnie nie wpuścili do burdelu, bo były godziny dla seniorów. <laughs> Co za koleś.
Jak pan? Pan, pan chodzi do burdelu? A, rozumiem. Akcja serwisowa. No, no.
Dobra, było już śmiesznie, tam są drzwi.
Dobrze. A widział pan swój profil na portalu Znany Lekarz? Wie pan, tam jest napisane nieempatyczny, niedelikatny i pstryka w sutki. Językiem.
Niczego takiego tam nie ma.
Bo jeszcze nie kliknąłem wyślij.
Słucham panią, co się dzieje.
Panie doktorze, niech pan mi tu podpisze zaświadczenie, że jestem kobietą.
Nie jest pan.
Jestem.
Tak?
Tak.
To proszę bardzo, data ostatniej miesiączki.
trzeciego maja.
Pan mnie ma za idiotę?
Absolutnie. Cały tydzień chodziłem wkurwiony i obżerałem się czekoladą. Tak.
To nie jest żaden dowód.
Rozpłakałem się na reklamie Domestosu,
Bo
bo wszystkie bakterie zginęły. Naprawdę. A pod pana gabinetem zaparkowałem tak, że zająłem trzy miejsca, z czego dwa dla inwalidów.
to nie jest żaden.
Smartem. A w ogóle to od dwunastu godzin nie byłem w toalecie, bo nie mam z kim pójść.
Jest pan kobietą, tak?
Tak, jestem, no jestem, no tak.
Dobrze, dobrze, jest pan kobietą.
Tak.
A co pan ma w majtkach?
Kluczyki od smarta.
Słucham?
No bo wie pan, mówię tak, żona ostatnio wzięła samochód, zarysowała, to mówię, schowam tam, gdzie na pewno nie będzie szukać.
No to Jezu, żona, no tak pan ma żonę i pan chce być kobietą, to pan musi unieważnić małżeństwo. Koniec tematu, dziękuję.
No, no i, no i sam pan widzi, same plusy.
Jezu, człowieku, jakie plusy?
No, no,
Czy ty nie widzisz, jak kobiety mają ciężko w tym kraju? Praca, dom, rodzina, rząd, który nienawidzi kobiet.
ale ja jestem starą babą, a rząd kocha stare baby. No, panie doktorze, no co pan?
Ale nie może pan udawać kobiety, żeby przejść na wcześniejszą emeryturę. To, to jest nielegalne.
Ale to, no i to, to co z tego? I co z tego? No to zamknął mnie w więzieniu dla kobiet. Panie doktorze, przecież jedzenie za darmo, dach nad głową za darmo, pięćset babeczek i ja. Przecież tam się więcej dup przewinie niż u pana na całodobowym dyżurze.
Dobra, niech się pan uspokoi.
Jestem spokojny, breloczek mi się wrzyna.
Dobra, powiedzmy, że mnie pan przekonał.
No.
Chyba się zamknął.
Żeby się tylko samoczynnie klapa nie otworzyła.
Nie grozi.
Ja i tak nie mogę tego panu podpisać.
Ale panie doktorze, dlaczego?
Bo od wczoraj czuję się koniem.
Prze, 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 przepraszam bardzo. A co takiego stało się wczoraj?
Miałem urodziny, trzydziesta piąta i, i poczułem, że brakuje mi siana. I ja...
A, no tak, tak, tak. No, no. W takim razie smacznego.
Dobra, daj pan to, ale naprawdę, naprawdę dziwię się panu, już mógłby pan przepracować te kilka lat, pa, pięć lat, no co to jest, czym się pan zajmuje w ogóle?
Ja jestem urzędnikiem C B A, sprawdzamy, czy lekarze biorą łapówki. Nic to panu nie da, panie doktorze. Koledzy siedzą w radiowozie i nasłuchują. Zapraszam.
Nie, to, ja, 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 ja chciałem powiedzieć, ja chciałem powiedzieć, że ja też, też jestem kobietą.
Zapraszam.
Ja, jest, ja, ja, ja też jestem kobietą, także gdzie, gdzie pan ma e, dyktafon?
W breloczku. Ale niech pan poczeka. Dam na głośno mówiący. Słaby zasięg jest. Musi pan bliżej.
Ja też jestem kobietą! Jestem, też jestem kobietą. Dobra.
I super. Koledzy z celi pana pokochają. Zapraszam.